Złote latte, złote mleko, złoto dla zdrowia. Ten napój, który dla niektórych z nas wciąż wydaje się dziwny, nie do przyjęcia lub w ogóle nieznany, ma wiele różnych nazw. Chociaż istnieje dużo zalet złotego mleka wymienionych w internecie, wiele osób nadal nie wie, jak je przygotować. A co najważniejsze, dlaczego mielibyśmy je pić? Jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego w niektórych krajach jest uważany za eliksir zdrowia, obejrzyj ten film do końca. Kurkuma to złocisto-żółta przyprawa używana w azjatyckich przepisach curry, połączona z imbirem. Przyprawa ma ostro-gorzki smak i jest bardzo aromatyczna. Kurkuma ma dobre właściwości przeciwzapalne, przeciwutleniające i przeciwnowotworowe, dzięki czemu nadaje się do każdej diety. Jeśli nie lubisz curry, kurkuma z mlekiem to dla Ciebie najlepsza i najzdrowsza opcja. Kurkuma mleczna jest również nazywana złotym mlekiem, które utrzymuje się przez zaparzanie kurkumy suszonej lub świeżych korzeni kurkumy. Indianie używają złotego mleka do leczenia różnych dolegliwości lub po prostu jako tonik. Ten napój jest łatwy w przygotowaniu i pyszny, ponieważ mleko wchłania większość korzennych właściwości kurkumy. Odkryliśmy 12 dobroczynnych działań złotego mleka, którymi teraz się z Wami podzielimy. Złote mleko wspomaga odporność. Mleko z kurkumą doskonale tonizuje, wzmacnia i wspomaga układ odpornościowy, szczególnie dla osób, które dużo pracują z dziećmi, które często łapią przeziębienia. Ze względu na działanie przeciwwirusowe bardzo dobrze jest taki napój włączyć do codziennej diety, szczególnie w okresie zimowym. Leczy kaszel i przeziębienie. Właściwości przeciwwirusowe i przeciwbakteryjne kurkumy pomagają zwalczać infekcje, a jej właściwości przeciwzapalne pomagają łagodzić objawy przeziębienia. Ciepła filiżanka mleka z kurkumy złagodzi kaszel i zapewni spokojny sen. Dobry środek na problemy trawienne. Kurkuma jest używana w wielu przepisach ze względu na jej właściwości poprawiające trawienie, łagodzące wzdęcia i eliminujące zgagę spowodowaną refluksem żołądkowym. Na często zaludnionych obszarach, gdzie robaki jelitowe występują najczęściej u dzieci, złote mleko również pomaga rozwiązać ten problem. Wzmacnia wątrobę. Testy laboratoryjne i badania w tej dziedzinie wykazały, że aktywny składnik kurkumy, kurkumina, zapobiega i leczy marskość wątroby i stłuszczenie wątroby. Hepatoprotekcyjne i odtruwające działanie kurkumy ogranicza działanie toksycznych substancji na tkankę wątroby. Oczyszcza krew. Kurkuma to świetny detoksykant. Organizm ludzki codziennie walczy z różnymi toksynami, które mogą uszkadzać zarówno naczynia krwionośne, jak i tkanki, do których dostaje się skażona krew. Ta złota przyprawa pomaga oczyścić krew, poprawiając pracę wątroby.
Poprawia wygląd skóry. Kurkuma poprawia strukturę skóry, czyniąc ją aksamitną. Redukuje zmarszczki, trądzik i inne oznaki starzenia. Regularne spożywanie złotego mleka prowadzi do zaniku śladów egzemy. Leczy choroby autoimmunologiczne. Układ odpornościowy ma zdolność chronienia nas przed chorobami autoimmunologicznymi. Czasami bez powodu zwraca się przeciwko nam i prowadzi do chorób takich jak reumatoidalne zapalenie stawów, łuszczyca, toczeń, twardzina skóry i tym podobnie. Mleczko z kurkumy pomaga wzmocnić, regulować układ odpornościowy. Lekarstwo na bóle głowy. Ciepła filiżanka mleka z kurkumy może złagodzić migreny spowodowane zapaleniem zatok lub stresem. Kurkumina zwiększa przepływ śluzu, pomaga drenować zatoki i poprawia krążenie krwi. Zmniejsza ból stawów. W przypadku bólu spowodowanego zapaleniem stawów, kurkuma jest dobra zarówno dla użytku wewnętrznego, smarując dotknięte obszary tą przyprawą, jak i do użytku wewnętrznego, ale nie należy jej mieszać z mlekiem zwierzęcym, ale z mlekiem kokosowym. Poprawia żeński układ rozrodczy. Kurkuma działa jak łagodny fitoestrogen, który stymuluje zdrowie reprodukcyjne poprzez zwiększenie płodności u kobiet borykających się z niedoborami hormonalnymi. Działa również na macicę, łagodząc ból menstruacyjny, ale nie należy go spożywać w czasie ciąży. Posiada właściwości przeciwnowotworowe. Kurkumina ma właściwości niszczące i zapobiegające tworzeniu się komórek rakowych. Złote mleko walczy z rakiem piersi, prostaty, skóry i nie tylko. Pomaga dobrze spać. Aby zapobiec bezsenności, wypij przed snem szklankę ciepłego mleka z kurkumą. Stymuluje produkcję serotoniny w mózgu, powodując uczucie senności. Złote mleko jest łatwe w przygotowaniu i pyszne i zawiera większość dobroczynnych właściwości kurkumy. Oto prosty przepis na napój o wielu korzyściach zdrowotnych. Pół łyżeczki kurkumy lub kawałek świeżej kurkumy, szklanka mleka, pół szklanki wody, 2-3 ziarna pieprzu. Gotuj wszystkie składniki, ciągle mieszając przez 10 minut. A ty kiedy skosztujesz złocistego mleka? Napisz w komentarzach.